Cześć widzowie, film przedstawia cztery auta Terracan. Chłopaki jeżdżą po bezdrożach. W trzech autach została zrobiona podwójna płukanka układu olejowego, co spowodowało tym, że po przejechaniu ponad godzinnej trasy w offroadzie w tych trzech autach dalej był jasny olej. A to są silniki diesla, więc nie powinien być jasny olej w teorii. Oraz w jednym aucie została wypłukana chłodnica, gdzie znajdował się olej po wycieku z uszczelki. Zapraszam do oglądania.
Cześć panowie, co dzisiaj będziemy robić u was w autach?
Generalnie z olejem jest wszystko w porządku, ale dobrze by było przeczyścić. Stara maszyna, więc dobrze by było o nią zadbać. Natomiast jeżeli chodzi o płukan, o, o wtryski, no to czasem troszeczkę kopci, więc dobrze by było też jakieś małe renowacje.
Cześć, będziemy robili o, płukankę układu chłodniczego, bo nie, nie, niedawno była, był wyciek oleju do układu chłodniczego, więc dobrze by było to zrobić.
Cześć, no tak jak wcześniej u kolegi, no zrobiłem płukankę oleju, wiadomo, samochód ma trochę przelotu, więc na, na dwieście pięćdziesiąt tysięcy no, przydałoby się mu coś porządnego zrobić.
A jaki, ma, jaki masz kolor oleju w tym momencie? Kiedy ostatni raz wymieniałeś?
No to już będzie no, z piętnaście tysięcy spokojnie przejechany ma teraz. No, no to wiadomo, jak diesel to czarny, tak?
Okej, dobra, dobra. A w tym aucie co będzie robić? Cześć.
Cześć, w tym aucie będziemy y, zmieniać olej i będziemy czyścić go płukanką Engine Flush. Robimy to dlatego, że samochód ma na tablicy sto osiemdziesiąt pięć tysięcy, ale przyjechał z Niemiec z bardzo małym przebiegiem, więc pewnie ma stówkę więcej. Więc y, poprzedni właściciel w Polsce nie za bardzo dbał o ten samochód y, i zmieniał olej, jak mu się przypomniało, co dwa lata. Ja robię już y, trzeci rok z rzędu co pięć tysięcy, a jest czarny jak smoła za każdym razem. No i czas najwyższy, żeby go doczyścić, żeby, żeby w końcu zaczął żyć i oddychać.
A co to jest za auto, powiesz? Jeszcze raz silnik?
Tak, to jest dwa dziewięć C R D I, sto sześćdziesiąt trzy konie, dwa tysiące czwarty rok. Yy, Także no, fajnie się tym jeździ, taki stary trochę klekot, ale na nasze potrzeby wyjazdy do, na połud-, do południowej Europy, Albania, Bułgaria, świetnie sobie radzi.
Czyli głównie szutry i, i asfalty, tak?
Szutry, asf-, a, y, autostrady, szutry i jazda po górach.
Okej.
Bez dużego błota.
To ja się kurna naszukałem.
Mam jeszcze duży, jak nie byś mógł trafić taki, wiesz.
Dobra, dobra, nie cwaniakuj.
Ludzi czyści dobrze. Ten jakiś rzadki, co prawda.
Ale to ten zielony.
Ale zielony.
To jest koronawirusowy ze spirytusem.
Ale pachnie miętą?
Ja do ciasta bym to wziął.
Co, to, to pierwsze wlewamy.
Tak.
Preparat do czyszczenia wtrysków benzynowych jest dolewany do układu chłodzenia po to, żeby połączyć płyn chłodzący z resztkami oleju, które się tam znajdują.
Szukam, szukam, gdzie jest napisane Made in Germany, a tu nigdzie nie ma. Zaczynamy tego tutaj. Mogę poprosić? Proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
Offroad ciągle.
Tak. Na zdrowie!
Tak.
Bo to musiałbyś dojechać, wiesz, dwieście pięćdziesiąt gram tutaj.
Odkręciłeś.
Nie wystarczy, nie wystarczy sama przednia?
Najlepsza.
Uwaga. Czarne złoto. Trochę syfu, ale jak to się mówi.
Dobra, już chyba lecieć nie będę.
A czemu akurat ten olej wybraliście?
No bo według specyfikacji ten akurat y, wychodzi, tak? Hyundai nie ma swojego jakiegoś tam wybranego, ale mój ten według wszystkich norm naj, najbardziej odpowiada do tego samochodu. I jest w miarę tani.
Dość rzadki jest po prostu w momencie, kiedy jest spłukany. Także dużo więcej może zejść. Teraz wlewamy drugą płukankę.
No, zadziałało. Już rzeczywiście widać tu nawet, że jest czyściutko.
To ja chociaż umyłem silnik, mówię ci, no. Po prostu
Chodzi o to, żeby pokazać, że te silniki nie mają lekko.
lekko. Miałbym takiego właściciela, też miałbym lekko.
Trochę się ubrudził, ale płukałem ostatnio w kałużach.
No dobra, jak w tym silniku wygląda podpięcie?
Prosto mówię, tu mamy wejście, czyli do pompy, to mamy powrót.
Mhm.
Mam nadzieję, że gruszki nie będzie trzeba, bo tak jak to często w Terracanach czasami bywa, ta gruszka ma zawór zwrotny, że jak nie, mówię, ktoś wymieni filtr, gruszka nie ma, nie ma tego zaworka zwrotnego, bo już się popsuł, to samochodu nie można odpalić.
Wtedy trzeba z plaka walić, tak?
Tak jest, bo nie chcę ten. Teraz no co, kolega się zgodził, mówi, żeby mu zrobić płukankę wtrysków w naszym Delfaju. Że to mówię, każdy mówi ostrożnie, nikt nie chce dać.
Do odważnych świat należy.
No, ale zobaczymy, zobaczymy. Nigdy nie...
Będzie podstawa do wymiany, do swapa silnika.
No, u niego nie było robione, więc nic nie było wtrysków, nic nie było czyszczone, więc sami jesteśmy ciekaw, ciekawi, co to wyjdzie, nie?
Dwa razy cztery kabel?
No to chcesz przyleć?
To.
A ja to nie mam takiego czegoś.
Wrzuciłem cztery razy do bagażnika.
Co to jest?
Podpiąłem pod plus i tyle.
To jest ciepłe.
Jezu, gorąco. To co to jest?
Przedłużka, żeby chłodziwo wracało jak należy.
No?
Ja mam tutaj T cztery, taką wersję V T S troszeczkę, troszeczkę mocniejszą.
No, dobrze.
Ona ma te zalety.
Mhm.
Oj, nowa chłodnica nawet.
Że co?
Ciśnij ten klakson!
Tak sądziłem, że kurwa to w tym kontekście idzie. Ale mnie zmylił w ostatniej chwili, dobra.
Jeszcze, jeszcze wypróbuję.
No ja na
Co ciepłe?
Letnie. Dolewałem wody. Ale czarno. No ale, ale jeszcze jest.
Kawałki, fragmenty syfu zostają.
Czyli co, wyciągnęło olej.
No.
W pierwszym płukaniu
Dokładnie.
układu chłodzenia i to zbiorniczek wyrównawczy. Nalaliśmy tutaj preparat do czyszczenia chłodnic plus preparat do czyszczenia wtryskiwaczy benzynowych. I tak połączyło osad, który się tu znalazł, z płynem i go wydostał.
Drugie płukanie. Drugi raz zalewamy.
Dobra.
Dwie, dwa razy. Tak to się mówi, do odważnych świat należy. Jak ten, to się silnik wymieni. A jak będzie kulać, to będziemy polecać.
Tu będziesz czuł przecież, co się dzieje.
Wlewamy drugi raz olej.
Po drugiej płukance również.
Tak jest.
Czyli takie ekstremalne płukanie, raz po razie. Samochód tylko chodził tam przez trzydzieści pięć czterdzieści minut
Trochę gorąco.
na jałowym biegu. Mimo tego, że zlewamy drugi raz olej czarny, to znaczy, że tam naprawdę było co wypłukać. Także ja się już cieszę, że chłopakowi będzie lżej pracować. No to to jest olej po drugiej płukance, także tego syfu zeszło naprawdę konkretnie.
I wyjmij od nowa, tak.
Czysty. To jest czysty. Wkładamy go do środka i wyciągamy. Jesteśmy po dwóch płukankach. Olej zawsze był czarny jak smoła.
A zjechałeś? Jeździłeś autem? Teraz, przed chwilą?
Yy, tak, zjechałem na dół. Yy, pochodził powiedzmy sobie, nie wiem, z, może z pięć minut i jest taki.
Czyli po...
Jest po prostu czysty. Weźmy jeszcze raz. Weźmy jeszcze raz, bo to własnym oczom po prostu nie wierzę. Mam ten samochód pięć lat. Po prostu jest fabryka.
Preparaty T E C dwa tysiące do nabycia w dobrych sklepach motoryzacyjnych lub na w w w kropka tec dwa tysiące kropka p l.
Jest fabryka. Niech on jeszcze chwilę poczeka, żeby tam ściekł dobrze, żebym wiedział, ile mam dolać, ale no kurde, jest po prostu...
Mhm.
No i teraz niech mi ktoś kurna powie, że to nie działa.
Druga wymiana z dodatkiem.
Już zalewamy, zjeżdżamy i sprawdzamy kolor oleju, tak?
Tak jest. Chwilę przepracuję.
Jeszcze chyba za mało jest.
Mhm.
Chociaż może trochę jest, ale nie no. On jest suchy generalnie. Trochę jest, kurde, ciężko powiedzieć. Niemożliwe, żeby był taki jasny, nie?
Jak to niemożliwe? Jakbyś go gdzieś tutaj przyłożył, to ostrość złapie.
Dobra.
O, jest. I co, masz olej?
Chyba jest.
Jakiś za jasny, co? Za mało pracy. A ile auto pracowało?
Yy, dwadzieścia minut? To dobrze czy źle? Chyba dobrze.
Nie, to po, po już powinien być czarny.
Okej. No to auto chodziło dwadzieścia minut po wszystkich dodatkach i po dwóch płukankach.
Dobra.
Tak wygląda olej. Lepszy niż fabryczny.
Może zapomnieli. <laughs>
No nie, no to ostatnio.
Ale co się stało?
To przesunął se koło, zerwał zawleczkę, odpalił gaśnicę.
Teraz która to gaśnica? Kurwa, to ta dwójka pewnie.
Jak już, no to choć ją zużyjemy chociaż. <laughs>
To ta pewnie.
To! <laughs> Dajcie gdzieś tutaj blisko, żeby było. Po wymianie oleju.
Ja uważam, że jest różnica i że to jest w sytuacji, kiedy masz ten samochód mocno zmęczony. Kiedy jest tak, że on y, przez poprzedniego właściciela nie był zadbany, a ty dasz mu takie dobre traktowanie, zmienisz częściej olej, zrobisz płukankę i nie tam co piętnaście tysięcy, tylko tak trochę częściej, co pięć, to w pewnym momencie, tak jak my dzisiaj, doszliśmy do sytuacji, kiedy ten samochód po raz pierwszy za mojej pięcioletniej kadencji posiadania miał jasny olej yy, po zmianie. To jest w ogóle, no, Niebywałe, mój mechanik nie uwierzy, jak mu zdjęcia nie pokażę po prostu. Także to jest, wiesz, to jest fajne. No robisz to dla siebie, dla swojej, swojej fury. Można mu tam zrobić prezent raz w roku.
No.
To nie są kosmiczne pieniądze, a, a świadomość tego, że pożyje dłużej, będziesz mógł pojechać z rodziną na łono przyrody, ze znajomymi na ognisko albo w dłuższą trasę, pewnie, że się nic nie wydarzy niezwykłego z silnikiem, no to warto. Myślę, że warto.